Cisnę traktorem po mieście, zapierdalam ostro. Haha! Dostałem dzisiaj traktorek, kurwa! Lecę sobie! Tra la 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 la. Oto w jaki sposób właśnie pracuję. Siedzę sobie w traktorku około już 3 godzin od rana. Boli mnie dupa. Przeblazowałem troszeczkę i z Holendrami sobie jeżdżę traktorzyną po osiedlu i dostaję pieniądze. Ha! Kurcza blada. <laughs> Czuję się, kurwa, z tym dobrze. Bez kitu. O, tutaj mam na przykład, o, punkt. Proszę, już cofam. W tym momencie widzę punkt. Wiem, co jest grane. Idę blazować.